Być może dekada Adama Małysza. To nie jest jego ostatnie słowo. No i popatrzmy, czy dzisiaj pofrunie za chwilę po drugi złoty medal. 104 było w pierwszej serii. I za chwilę będziemy wszystko wiedzieli. Adam Małysz w powietrzu. Płyń, płyń, płyń! Nie, jest! Jest! Nikt mu tego nie zabierze! Po prostu sam sobie to wyrwał! Przeciwko naturze, przeciwko rywalom! Pięknie! Jest złoty medal! Noty fantastyczne, a odległość 107,5 metra! Drugie mistrzostwo świata z rekordem skoczni! Tak tylko wygrywają najwięksi w historii i on do tej historii wskoczył tak łatwo, tak pięknie i tak wzruszająco dla wszystkich. Złoto, złoto i jeszcze raz złoto, drugi złoty medal. Proszę Państwa, miał złoto w Lahti właśnie na tej skoczni normalnej, 90-metrowej, a teraz obronił tytuł. W jakim stylu? Tam skoczył podobno najlepszy skok życia. 98 metrów, pobił o 8 metrów rywali, ale tu ich także zmiażdżył, znokautował. W pierwszej serii o 3 metry, a w drugiej wprawdzie tylko 2,5 metry dalej od Ingebrigtsena, ale w obu był najlepszy. No i widzą Państwo, jest po raz drugi złotym medalistą w historii Mistrzostw Świata. To się rzadko zdarzało, o czym mówiłem.